Witam, nazywam się Mariusz Brzoskowski i od kilkunastu lat zajmuję się terapiami naturalnymi, uzdrawianiem duchowym, bioenergoterapią, biorezonansem, biofeedbackiem. Jestem też certyfikowanym naturopatą. Dzisiaj chciałbym przedstawić Wam możliwości wynikające z uziemiających mat. Maty uziemiające, bierny sposób uziemiania się, dostarczania jonów ujemnych do ciała, dzięki temu redukcja stresu oksydacyjnego, likwidacja stanów zapalnych, więcej energii, lepszy, lepszy sen, więcej sił w czasie pracy. I tak jak widzicie, ja tutaj mam rozłożoną matę, to jest mata specjalna, równocześnie też robi, bardzo dobrze się sprawdza też jako podkładka do myszki, czyli mogę sobie spokojnie poruszać na biurku myszką. Jestem cały czas uziemiony tutaj dłońmi, jeżeli bym pisał na klawiaturze, tak samo jestem uziemiony i w ten sposób otrzymuję dużo więcej jonów ujemnych. Mata jest bardzo praktyczna, jest dość długa. Ta, którą tutaj oferujemy, ma dziewięćdziesiąt dziewięć centymetrów na trzydzieści dwa centymetry. Jest wystarczająca do tego, aby swobodnie na każdym biurku mieć dodatkowe uziemienie w czasie pracy. Oczywiście tą matę na biurko możemy również sobie położyć pod stopy, szczególnie jak mamy gdzieś jakiś dywan, ale raczej tak, żeby nie, nie jeździć po tej macie kółkami od, od nóżek krzesła, bo możemy zniszczyć. Ta mata jest bardzo przyjemna w dotyku, mięsista. Jak widzicie, ma dwie strony. Niebieska, co niektórym się podoba bardziej, żeby była na górze, ale niebieska jest dolna, antypoślizgowa. Ta czarna górna to jest ta część uziemiona poprzez ten tutaj kabelek uziemiający, cały system, o których w innych filmikach wspominałem, jak, jak uziemnić produkty uziemiające. Czyli mamy możliwość skorzystania z maty na biurku. Drugim takim dodatkową matą, którą możemy skorzystać, to jest mata pod nogi i ta mata nadaje się już do tego, aby mogło, mogło na tym krzesło biurowe się poruszać, czyli jest odporna. I ona jest dużo cieńsza i twardsza jako, jako materiał. Jest też troszeczkę może mniej przyjemna w dotyku dla, dla rąk, ale dla stóp już to nie ma takiego znaczenia. Jak widzicie, tutaj od tej drugiej strony ma taką białą, biały papier, ale ten papier chroni tutaj od warstwy, która jest z klejem. Jeżeli już wiemy, gdzie chcemy dokładnie to przymocować, mamy stałe miejsce pracy, możemy sobie to przykleić i trzymać najlepiej nogi na bosaka na, na tej e, e, macie lub mieć cienkie skarpetki i w ten sposób również dochodzi do przewodnictwa jonów ujemnych. Bardzo praktyczna. Ja jednakże w swoim, swoim użytkowaniu nie zdecydowałem się tego przykleić, ponieważ jeszcze też do końca nie wiem, jak to będzie wyglądało i zastosowałem, słuchajcie, taki inny patent, że wziąłem i na matę, na spód maty przykleiłem takie tą folię antypoślizgową, ona najczęściej jest stosowana w kuchni i po prostu w ten sposób mam matę, która się nie ślizga mi. Bo co było, jak ją rozłożyłem z tym papierem? Ona się mi ślizgała na, w miejscach, gdzie miałem e, podłogę taką z laminatu, czy na parkiecie. I to groziło możliwością poślizgnięcia się. E, ja również świetnie wykorzystuję te maty w momencie pracy na biorezonansie i biofeedbacku. Jeżeli klient przyjdzie i postawi nogi na macie uziemiającej, on się dużo lepiej czuje, inny jest efekt terapeutyczny, większy. Czyli też bym tu zachęcał wszystkie osoby, które prowadzą gabinety biorezonansu do tego, aby stosowali maty uziemiające. Jest to naturalne uziemienie, mamy bardzo dobrą sytuację i zwiększa to nam efekt terapeutyczny. Takie też badania były prowadzone w czasie masaży, że właśnie na takich matach robiono masaże i osiągano na przykład na kamerze termowizyjnej dużo lepsze efekty w likwidacji stanów zapalnych i powiększenie elastyczności układu mięśniowego, aniżeli przy tradycyjnie wykonywanym na prześcieradle, na prześcieradle e, masażu. Także mamy tutaj tych zastosowań trochę więcej. Również to, co jest bardzo ciekawe i co oferujemy, to jest, słuchajcie, mata do ćwiczeń. Już widzicie, ona jest solidniejsza, większa. Ma tutaj rozmiar metr osiemdziesiąt pięć na sześćdziesiąt pięć centymetrów. Tutaj też jest ta część uziemiająca i możemy sobie e, uziemić. Jest to produkt bardzo często niedoceniany przez osoby ćwiczące, ale pamiętajmy o takiej jednej rzeczy, że bardzo dużo osób wychodzi na dwór, mają swoje maty, tak samo jak to, niosą karimatki. Te karimatki są w pełni z tworzywa sztucznego, w większości zdecydowanej. Co robimy? Idziemy ćwiczyć na dwór, ale poprzez tą e, karimatę Odcinamy się od ziemi, czyli wszystkie ćwiczenia, które robimy, nie mamy naturalnego wsparcia ziemi. I tutaj jest ten temat bardzo ważny, żebyśmy sobie również zapewnili możliwość uziemiania się w czasie ćwiczenia. Jeżeli ćwiczycie regularnie i policzycie sobie, że ćwiczycie regularnie, załóżmy pięć dni w tygodniu i robicie to na zewnątrz i w tym momencie nie jesteście uziemieni. Ba, robimy to w domu. Też jesteśmy nieuziemieni. W domu będziemy uziemieni. Czyli jeżeli ćwiczymy koło godziny na macie takiej do ćwiczeń, to mamy sześć godzin w tygodniu dodatkowego uziemienia. A w czasie ćwiczenia zakwaszamy się, zwiększa się u nas stres oksydacyjny. Naturalnie, to jest naturalna rzecz, w związku z czym w samym czasie, kiedy ćwiczę i dotykam, mam gołe, gołe stopy, gołe ręce i dotykam maty, ja od razu na bieżąco niweluję ten stres wynikający również z ćwiczenia fizycznego, z wysiłku. To jest też bardzo ważna rzecz, abyśmy o to zadbali na, na co dzień. Także warto mieć taką matę u siebie, jeżeli praktykujecie i ćwiczycie dość często w domu. Ta mata jest niezbędna moim zdaniem, żeby zadbać o lepszą kondycję, lepsze zdrowie, lepszą energię i tego Wam życzę. Po więcej informacji zapraszam na naszą stronę internetową, kontakt telefoniczny, informacje na dole ekranu. Dziękuję.